Siemano. W zeszłym tygodniu widzieliście nas na lidze Rympał na Fyrtlu, która odbywała się w naszym klubie. Teraz jedziemy do klubu Shootboxer, do Mosiny. Jest to klub prowadzony przez Łukasza Szulca, przez Siwego. I mają dzisiaj super gościa, Tomka Sararę. Tomek był w naszym klubie już trzykrotnie, natomiast jest tam taka encyklopedia wiedzy na temat kickboxingu i nie tylko, że możecie, można na szkolenia z tym facetem jeździć cały czas i one się nie nudzą. Dodatkowo Shootboxer otworzył nową salę, e, podobno świetny obiekt, duży, w pełni dostosowany do, mm, do tego, co sporty uderzane potrzebują, więc z ciekawością jedziemy też salę zobaczyć. E, możecie nam przy tym towarzyszyć i zobaczcie razem z nami, jak wyglądało seminarium oraz jak wygląda no, wypasiony obiekt Łukasza, który otworzył w Mosinie. Jak to z nim jest? Jest styl. Z Adamem, Adam nas prowadzi tutaj, specjalnie chyba Nie dojechałem na pierwszą salę, nie dojechałem na drugą, bo pomyliłem adresy. Dojechałem na trzecią, jestem pod wielkim wrażeniem, super obiekt, elegancko przygotowany pod sporty walki. E, Powiedz, czy więcej będzie takich wydarzeń, jak to dzisiejsze? Czy planujesz jakieś seminaria? Interesują mnie głównie te stójkowe królewskiej dyscypliny.
Tak, na, na początku dziękuję Rafale za, za miłe słowa. E, tak, tak, planujemy, wstępnie był plan, żeby robić e, seminarium co miesiąc e, z jakimś zawodnikiem, ale nie tylko stójkowym, także parterowym. E, następne seminarium będzie, będzie w kwietniu i tak średnio co miesiąc, co dwa będziemy właśnie robić sobie seminarium, więc także serdecznie zapraszamy, bo będzie się działo.
Siemanko, witam was wszystkich serdecznie, dziękuję za tak naprawdę bardzo liczne przybycie. W zależności od tego, jak mocno wyrzucę tą ręką, rękę, również powoduje, że cios nabiera, nabiera mocy, ale nie ma co ukrywać, że faktycznie najmocniejszym punktem będzie ten zapalnik właśnie odepchnąć się prawym kopytem. Szybciutko się rozpędzić i zrobić dobrą krzywdę rywalowi. Prawa ręka przy szczęce, wkręcone prawe kolano do środka. Lewe kopyto obciążone, prawy bark z przodu. Pa! Ja jestem fanatykiem takiej naprawdę bardzo dużej balansu tułowia i ten balans tułowia po, pozwala mi z tego wyciągnąć kilka, kilka profitów.
Ciężar ciała rywala na przednią nogę. On teraz stoi ciężarem ciała na tej lewej nodze. Nie jest właściwie w stanie nic zrobić, żeby tą nogę obronić. Nawet jeśli... Gdybym miał do przebicia tylko to, prosty i podbródki, to by nic z tego nie było. Na szczęście widzicie, o. Sierp fajnie otwiera gardę między innymi na właśnie na ciosy proste. Lubię atakować właściwie tą stronę, którą ty zaatakowałeś, bo na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będzie szedł hop tu. I to jest cały czas otwarte okienko na, na mój cios. O tak. Podnieca się rywal, że nie trafia, że sobie nie potrafię poradzić z jego lewym prostym. I kara. Nie ma, nie ma takiego bicia. Lewy prosty, lewy low, lewe kolano. I na ten prawy, rywal, rywal daje lewego sierpa, przyjmuje na twardy blok, prawy prosty, lewy sierp. Idzie low, jest blok. Przekrok w powietrzu, wewnętrzny low kick. Prawy prosty, sierp przekrokiem, haj zamyka.
Ostatnio jak się widzieliśmy, to mówiłeś, że są mocne plany, żeby iść w kierunku szkolenia, żeby robić seminarium. Pamiętam, że też twoja małżonka miała na to mocno parcie, żeby było szkolenie. Ten plan się udaje realizować. A powiedz mi, czy przełoży się to...
Udaje się wszystko realizować, na co wpadnie moja żona, także wiesz, ja jestem dobrym mężem, zawsze jej słucham, także gdzieś tam, ale był taki pomysł, udaje się realizować i przerwałem, słucham dalej.
Tak, i czy będzie powrót jeszcze do kariery sportowej? Czy jeszcze będą walki, czy to jest jedno kosztem drugiego?
Ja, ja trenerem chcę być i mam i mogę być jeszcze naprawdę wiele, wiele lat, ale zawodnikiem będę dużo krócej i to są ostatnie lata, w których bym chciał coś wykrzesać, mógł coś wykrzesać i zajebiście mocno bym chciał, tylko, tylko też się umówmy, że są, do, dożyliśmy pewnych czasów, ja dożyłem też pewnej pozycji, z której po prostu, na którą mi się należy coś więcej i po prostu nie będę brał walk za śrubki, bo umówmy się, że również zawód trenera to, to jest zawód, który wymaga dużo poświęcenia, wymaga dużo, dużo poświęcenia czasu, energii i nie ma możliwości na realizowanie wszystkiego, więc albo trenerka, albo życie zawodowe jeszcze zawodnicze. I ja nie ukrywam, że strasznie, strasznie bym chciał tak naprawdę wykorzystać tą swoją karierę do, do końca, do, do, desz, do, do ostatniej dechy, a, a jeszcze nie dobiłem do tego punktu.
Więc tak mówię tajemniczo, bo po prostu walka będzie, tylko nie mogę powiedzieć jeszcze gdzie, co i jak, ale będzie. Wracam, wracam, wracam na sto procent. Znaczy inaczej, nie mogę jeszcze potwierdzić finalnie rywala. Sama walka tak naprawdę jeszcze na dzień dzisiejszy nie jest ostatecznie potwierdzona. Ale jesteśmy naprawdę bardzo blisko, to jest przepychanka na tle, na tle papierkowym, na tle kontraktu, więc umówmy się, że w mojej głowie, w moich przygotowaniach ten, ta walka już jest, już się rozpoczęła i ja ciężko do niej zasuwam. Brakuje zwyczajnie kropeczki nad i w postaci podpisanego kontraktu, ale nie zmienia to faktu, że, że będzie to nowa dyscyplina, w której trzeba się trochę potarzać na ziemi, więc z tego parteru schodzimy to co nieco do parteru. Mimo że dosłownie broniłem się rękami, nogami całe życie przed tym, to finalnie, finalnie schodzimy do parteru.
W takim razie zdradzisz nazwisko trenera, kto będzie cię przygotowywał, czy w jakim sztabie będziesz przygotował się do starcia?
Nie mogę jeszcze zdradzić, bo chcę zrobić z tego większą niespodziankę, chcę cały swój team przygotować.
Okej.
Mam, powiedzmy, ja mam, ja mam dobrany, naprawdę dobry team i to są ludzie, którzy, którzy gdzieś tam szli ze mną w jednym szeregu prze, przez karierę. Trener przygotowania motorycznego, trener od stójki, trener od parteru i myślę, że to jest osoba, która wszystkich ciekawi, ale, ale pozostanę chwileczkę tajemniczy. Mam cały skład, który się zajmuje tutaj każdym osobnym etapem szkolenia. Jak to się mówi, będzie pan zadowolony.
Życzę powodzenia i na karierze w ścieżce sportowej i trenerskiej.
Przyda się, nie dziękuję, ale zawsze się przyda.
I gorąco od razu polecamy tutaj seminaria z Tomkiem.
Polecam.
Polecamy.
Mega było, mega fajne akcje.
Mega? Tak, tak, dobrze.
Tak jest. Ci, co nie byli, niech nam zazdroszczą. O, pozdrawiam Kambodża.